Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dziś omówienie kolejnego okrętu. Będzie to pancernik włoski ósmego tieru V. Vento, Veneto, Veneto, matko, dobrze było się nauczyć nazwy okrętu, który się omawia. Tak, moi drodzy, bardzo przyjemna jednostka, już na sam początek powiem, i też do takiej gry, w której dużo graczy za bardzo nie gra, czyli średni dystans. Sami zresztą zobaczycie, jak to, jak to się prezentuje. Jeśli chodzi o działka, bardzo przyjemne, zwłaszcza te pociski P P O, które sprawiają, że można też bardzo fajnie grać tym okrętem na daleko. Jeśli ktoś lubi, ja wiem, że dużo osób lubi, no to tutaj się również odnajdą. Dodatkowa, no są okręty z lepszą dodatkową, więc nie, no, no, nie ma o czym gadać. Dwa klucze na dziesięć kilometrów na ataki bombami głębinowymi. Eee, bardzo według mnie przyjemne. Zawsze mieć lepiej dwa niż jeden i są niektóre, z tego co widziałem, krótsze te zasięgi. dziesięć jest według mnie całkiem przyzwoitym. Eee, obrona pelot, powiedzmy, że jest średnia, są lepsze, są gorsze, a ta się klasyfikuje mniej więcej w środku. Manewrowość bardzo przyzwoita, dosyć szybka jednostka, dosyć zwrotna, jak na pancernik, bardzo przyjemnie się tym gra. Kamuflaż jest świetny, bo dwanaście osiem na pancerniku to jest rewelacja. Jeśli chodzi o perki, większość tego, co podpowiada tutaj Wargaming, jak najbardziej się zgadzam. Mieszać można tylko na przykład jak gramy na daleko, to sobie ten zasięg wykrywalności okrętu możemy zamienić na szybsze przeładowanie baterii głównej. Jeśli chodzi tutaj o, o jedynkę, to też jak gramy na daleko, to to nam za bardzo nie jest potrzebne, jest dużo czasu, zanim te pociski do nas dolecą, więc możemy sobie wtedy na przykład wziąć tą jedynkę. <laughs> Niby niewiele daje, no ale, ale coś tam, coś tam zawsze się mm, będzie w ogólnych statystykach zmniejszać albo zwiększać dla nas na korzyść. Jeśli chodzi o dodatkową, no to niestety nie ma za bardzo w co inwestować. Tak samo tutaj w tę pelotkę również sobie to darujemy. Jeśli chodzi o tutaj moduły typowo klasyczne, nic tutaj nadzwyczajnego nie wymyślimy. Większa przeżywalność, większa przeżywalność, lepsza, lepsza celność, większa przeżywalność tutaj, żeby nam wszystko nie padało. Jeśli chodzi o flagi, też mamy tutaj standard, może poza tym, że tutaj nie bierzemy do dodatkowej, bo szkoda. Do peloty oczywiście możemy wziąć do peloty, <laughs> jeśli nas często nękają lotnie, zamiast taranowania. Taranowanie to taka broń ostatniej szansy, jak już jesteśmy na jakimś tam skrawku, albo no z kolei jeśli mamy dużo H P ków, no to możemy przeżyć te taranowanie.
No niemniej to jest taka flaga, wiecie, od biedy wzięta już na, na, na dokładkę. Można je śmiało brać zamiast tego do peloty, to przyda się na pewno częściej niż, e, niż taranowanie. Ale umówmy się, że ten klimat tego okrętu jest dosyć szybki, zwrotny, więc, więc może czasem coś staranuje. Cała reszta jest dla pancerników, myślę, że standardem. Nic tutaj nadzwyczajnego nie ma, poza wytwornicą dymu, która jest tutaj wyjątkiem. Ten okręt jako jedyny pancernik może sobie strzelać z dymku albo zniknąć w dymku i to jest naprawdę fajne i często może uratować nam tyłek albo sprawić, że przeciwnik nas nie widzi, my go widzimy i strzelamy i tak się bawimy. Dobra, przejdźmy do bitewki. I jedziemy z koksem. Wiem, że tutaj część z was narzekała, że za głośno słychać bitwę. No bawię się tymi suwakami, bawię. Mam nadzieję, że teraz będzie mnie słuchać trochę lepiej i głośniej przede wszystkim. No ale tutaj czas pokaże, jak to zoptymalizować. Niestety w nagrywaniu z dźwiękiem jest zawsze najwięcej zabawy. Jest dużo programów, dużo różnych ustawień i to jest najbardziej upierdliwe. No ale co począć? Jeśli chodzi tutaj o pociski P P O, to na daleko bardzo, no tutaj oczywiście nie wiedziałem, że gościu tak ładnie będzie płynął. Myślałem, że będzie bardziej w kierunku wyspy nawracał, żeby ciąć kąt, a nie pokazywać bardziej burtę. Niemniej obrażenia nie były złe. dwadzieścia jeden tysięcy, nawet jakby mi przylosowało tam jedną cytadelę, byłyby podobne. E, tak więc e, no tutaj żonglowanie z tymi pociskami jest jak najbardziej często wskazane, więc ten perk, który nam przyspiesza je, jest całkiem przyjemny. Jak na złość mój pies zaczął siorbać wodę, więc może być <laughs> słychać taki dziwny dźwięk. Już wiecie, co to jest. No trudno. Dzie- dzieci są cicho, ale, ale pies, no niestety, nie wie, że nagrywa. Mam nadzieję, że nie będzie szczekał. E, dobrze, co do, mm, co do zabawy na mm, jaką odległość według mnie ten pancernik jest najbardziej przyjemny. Jest to taki dystans około dwunastu do czternastu kilometrów od przeciwnika, taki jaki tutaj mniej więcej się staram zachowy- zachowywać. Jeśli mam jakąś niszczarkę przed sobą, jest jakieś siedem kilometrów, dziewięćdziesiąt procent torped do nas w ogóle nie dopływa, a my mamy w miarę przyjemny mm, ostrzał, dosyć celny. Te działa są całkiem celne, a na takim właśnie średnim dystansie się świetnie sprawdzają. Te P P O często penetrują, przez to lecą obrażenia przyjemne, nawet jak jest przeciwnik pod jakimś ostrzejszym kątem. No oczywiście nie będziemy palić. No, to jest, to jest wada, z którą się trzeba pogodzić. Jak dobrze nam e, przycelujemy i polosuje w niszczarkę, to też z tych P P O robi się Fantastyczne obrażenia, więc niszczyciele również powinni uważać na te pancerniki włoskie, żeby czasem za, za dobrze <clears throat> nie mogły huknąć w nich, bo będzie mocno bolało. Oj, mocno. Tutaj dawno, dawno temu, ze dwa lata, z, chyba z siódemki udało mi się na salwę ściąć niszczarkę. Więc można, można z tych P P O, oczywiście musi świetnie polosować, musi być blisko i tak dalej, ale no z przeciwpancernych możemy zadać na blisko dla niszczarki dosyć sporo obrażenia, ale jednak w większości mogą być overpeny i tak dalej, więc średnio najeża. Co do użycia tutaj tego dymku, to no nie zawsze, nie zawsze nam się to sprawdzi, bo to nie jest taki fajny dym jak ma niszczarka, że w dymie ją tam widać dopiero z czterech, trzech kilometrów, pięciu. Tutaj nas w tym dymie widać no już z dalszej troszkę odległości, ale w walce na, na daleko z innym jakimś pancernikiem, jakimś Yamato jak nas rzuci na dziesiątki czy coś takiego, to na spokojnie możemy się bawić. Jak nie, nie ma jakiejś niszczarki czy krążka bliżej, żeby nas spocił, to ten dym jest jak najbardziej w deszkę. Również jeśli gdzieś no, wpadniemy między trzy okręty i, i widzimy, że wszyscy w nas łupią, a, a nie strzelaliśmy albo strzelaliśmy tam z dwadzieścia sekund temu, no to też zapodajemy dymek i spokój, cisza. I ktoś nie widzi, jak nie będzie żadnego radaru ani sonaru, no to na spokojnie możemy się troszkę oddalić, uspokoić sytuację. No to jest coś, czego tak naprawdę żaden inny pancernik nie posiada. Jeśli już wpadnie w tarapaty, no to niewiele może zrobić. Pancerniki zazwyczaj są mało zwrotne, wolne, więc jak wpłyną tam, gdzie nie trzeba, to historia może już się właśnie <laughs> w tej zatoczce gdzieś tam skończyć i pozamiatane. Um, Na początku miałem też trochę obaw, jeśli chodzi o przeciwpancerne, że, że te P P O są lepsze i że z tych przeciwpancernych, no tutaj są, kaliber dział nie jest jakiś rewelacyjny, tam trzysta osiemdziesiąt milimetrów z tego co pamiętam. No są większe, są tutaj czterysetki, które ostro potrafią łupnąć. O, pojawił się kaszalocik, więc już samoloty po niego lecą. Ja cały czas tam zrzucam, ile wlezie. Tutaj się zastanawiałem, czy w niego strzelać, chciałem gdzieś w jakiś inny cel, żeby więcej hapeków, no bo z tych dział nie za dużo się robi na podwodniaki. Wyszło tak, że nic nie strzeliłem, więc trzeba było strzelać.
Analiza wsteczna zawsze skuteczna, więc teraz już wiem, że trzeba było strzelać.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
Co do walki na blisko, to tutaj tym pancernikiem jest o tyle niefajnie, że nie mamy takiego wsparcia, jakie mają inne pancerniki na tym tierze. Czyli na przykład dodatkową, torpedy, no i nic z tych rzeczy nie ma, więc liczymy tylko na działa. Czyli to samo, co ma przeciwnik. A jak ma przeciwnik i, i działa, i dodatkową, i torpedy, a my mamy tylko działa, no to już chyba wiadomo, wychodzi to tak. Może wyjść dla nas na niekorzyść, mówiąc krótko. Dlatego właśnie jest to pancernik do gry na średnim dystansie. Zobaczcie zresztą, jak ładnie huknął na przykład tutaj w ten pancernik, który był skontowany do mnie tyłem. P P O wchodzą naprawdę często za bardzo, ale to bardzo dobre obrażenia, więc polecam z nich strzelać. Oczywiście jak mamy krążowniki, no to lepiej jest przełączyć na przeciwpancerne. Jeśli mamy pancerniki blisko bokiem, też oczywiście lepiej jest przełączyć na przeciwpancerne, bo one nie są złe, one też cytadelują i robią duże obrażenia, więc no, zabawa pociskami tutaj czasem jest wskazana. Ja niemniej większość czasu gram na P P O, na, na dziewiątce i dziesiątce. To już jest tak pół na pół, na dziesiątce nawet więcej gram na przeciwpancernych. Tam jest więcej dział i no, wychodzą trochę lepsze obrażenia. Więc te, zanim dopłynę na ten średni dystans, to sobie strzelam z P P O, potem sobie zmieniam na przeciwpancerne, już zazwyczaj z, bli-, z bliższych odległości strzelam z P-panców. To oczywiście też dużo zależy od przeciwnika, jak się wystawia, czy coś, jak mamy jakichś graczy, którzy ciągle są skontowani do nas, no to te P-pance należy jednak przełączyć, bo lepsze obrażenia będziemy mieli z tego drugiego typu pocisków. Czasem huknie nam jakimiś pierdowatymi obrażeniami. Każdy pancernik. No tutaj, wiecie, rozrzut tych pocisków jest w pancerniku zawsze największy i to zawsze irytuje, bo długo czekamy na przeładowanie tych dział. A potem jak nam huknie groszkiem, no to irytacja lekka, nas szlak trafia, mogę tak może to ująć. I tutaj mamy o, zabawę właśnie z dwoma pancernikami, które świetnie sobie radzą na e, walkę w bliskim dystansie. Na szczęście no, nie walczę tu sam, więc mogę sobie e,
Zwiadowca zniszczony.
No tutaj tak naprawdę nie miałem, nie miałem za bardzo wyboru. Albo mogłem płynąć w lewo i schować się za górkę jak tchórz, to nie mój styl gry, nie przepraszam. No to du- dużo razy przez to daje ciała, umówmy się. Tutaj ta gra promuje osoby, które są rozważne, cierpliwe i nie dają za często w siebie strzelać, ale no ja wychodzę z takiego założenia, że gra pancernikiem no, wymaga jednak tego troszkę poświęcenia się i przyjmowania obrażeń.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Z tego względu, że mamy największą pulę tutaj H P ków, mamy najlepszy pancerz, mamy najlepsze naprawki, więc lepiej, żeby takie pancerniki strzelały we mnie niż w jakieś krążki, jeśli są gdzieś obok, żeby koncentracja ognia była na nas, chociaż przez chwilę, no wiadomo, że nie za dużo, bo no nie jesteśmy niezniszczalni.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
Ale takie akcje, że sobie lubię skrócić i żeby z bliska huknąć, no lubię, no lubię, nic nie poradzę. Nie polecam tego wszystkim, bo to często jest ryzykowne i może się no, źle skończyć, ale ile daje frajdy? No właśnie. Czasem warto grać też dla frajdy, nie tylko dla wyniku. Ja wiem, że statsy są najważniejsze, ale umówmy się, że no, statsy nie grają.
Wytwornica dymu uruchomiona.
Eee, powiedzmy, po, powiedz to wszystkim czerwonym, których widzisz. No wiem, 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 czasem rzucał takie <laughs> muminki. To jest na przykład jeden z nich, zobaczcie, no, stanął sobie, zaparkował i strzela. Dla mnie coś niesamowitego, co tam się dzieje. Dostał teraz dosyć solidnie. Ale on wygląda tak, jakby go wywaliło do pulpitu. Ten, ten gracz. Nie? Znaczy, ktoś by mógł pomyśleć, że no nie gra, nie? No stanął na kotwicy, zakotwiczył, ale gra, no zobaczcie, no strzela, gra, strzela, więc co, coś tam jest, coś tam huczy, coś tam buczy, ale no czemu jest na kotwicy <laughs> ustawiony perfekcyjnie burtą?
Zasłona dymna ustawiona.
Coś pięknego, coś pięknego. Tutaj za ostro sam zacząłem yy, nakręcać. Już myślałem, że ten Bismarck będzie strzelał do tego Nagato, żeby je skończyć. Coś tam w niego strzelił, ale jeszcze mu chyba zostało. Jakaś jedna bateria, czy nie? Coś to, o, to, to chyba było, no właśnie, to chyba było z głównych dział. Jeszcze do tego weszła dopałka.
Alarm pożarowy!
Więc tutaj to było niepotrzebne, umówmy się. Ten zwrot tutaj powinienem bardziej e, płynąć tak jak wcześniej, bardziej na prawo, na spokojnie, być, być skontowanym do niego.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
Wtedy by mniej weszło tutaj obrażeń. Może nie za osiem, tylko za jakieś tysiąc dwa. Ale jest jak jest.
Wrogi pancernik zatopiony.
No, w każdej bitwie popełnia się błędy. Wiecie, takie później, e, jak ja tutaj robię i robiłem, bo umówmy się, że trochę tych filmów nagrałem i jak sobie właśnie przygotowuję taki materiał jak teraz, patrzę na taką bitwę już no, jeden raz, bo ją zagrałem, drugi raz obejrzałem, czy warto pokazać i trzeci raz jak nagrywam, co najmniej dwa razy sobie to oglądam i analizuję, to widać, gdzie się popełnia błędy, gdzie, się, gdzie można było zrobić coś inaczej, lepiej. No, każda gra to jest suma iluś tam błędów, więc warto je analizować po to, żeby analiza wsteczna, zawsze skuteczna, dawała coś na przyszłość. Czyli jak nas dziesięć razy za jakąś górką zatopili z torped, no to może tak ostrożnie, <laughs> jak mijamy tą górkę, może na spokojnie, może niech ktoś najpierw zerknie za nas z jakimś okrętem szybszym, mniejszym, zobaczy, czy nikogo tam nie ma, kto na nas czyha. No, takie rzeczy później e, sprawiają, że jesteśmy trochę lepsi i wiemy trochę więcej. Ech, moi drodzy, nadeszła wiekopomna chwila, lotnia w zasięgu dział, to jest moment każdego gracza, który no, jest przepiękny po prostu, jak już ten pierwszy damage wchodzi, o, od razu lepiej, od razu lepiej się człowiek czuje, wie czemu grał, wie czemu te wszystkie bomby, torpedy, rakiety przeżył i teraz może lotni podziękować. Tak więc ja dalej uważam, że lotnie są najgorsze. Okręty podwodne może i są upierdliwe, może i są wredne z tymi torpedami, ale przynajmniej są w zasięgu naszych dział. Gdzie w końcu zabraknie tam tlenu, będą musieli się wynurzyć, można im gruchnąć. A lotnia zawsze siedzi gdzieś za górką, na końcu mapy. Przez większość czasu robi co chce. O, proszę bardzo, proszę bardzo. No chamstwo, to jest chamstwo i łajdactwo, moi drodzy.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Ale co zrobić? Tutaj coś mi się mm, przycinało, nie wiem czemu. Nie wiem czemu, ale to nie regulujcie odbiorników. Tak, tak, tak było. Jakąś przycinkę tu miałem, więc sorki za problemy techniczne. Mam nadzieję tylko, że dźwięk będzie w miarę dobry, że nie będzie słuchać tylko tych wystrzałów fajnych i jak lotnia tonie, ale też mój głos będzie słyszalny.
Kapitanie, problem rozwiązany.
I widzicie, bardzo, ale to bardzo przyjemny pancernik do gry. Kolejna świetna ósemka. No jeśli chodzi o pancerniki, to naprawdę jest to mm, tier, w którym jest bardzo dużo świetnych okrętów.
Zwiadowca wraca na pokład.
Jak rzucę je na szóstki czy coś, to po prostu robią sieczkę. Umówmy się.
Jak to wygląda? Krążowniki ósmego tieru nie są tak dobre jak pancernik ósmego tieru. Takie jest moje zdanie. Oczywiście można się z nim nie zgadzać, no ale według mnie jest dużo bardzo fajnych krążowników na dziewiątym tierze, a pancerniki dziewiątego tieru, owszem, też są bardzo mocne i tak dalej, ale no już się rzuca najczęściej na dziesiątki, ósemki, bardzo rzadko na siódemki. Trochę z czym innym się gra. No cóż, jest tak jest. Jest tak jest i ach, od razu lepiej, od razu lepiej. Teraz to była naprawdę udana bitwa, można powiedzieć, prawda? Zatopienie lotni to jest coś pięknego w tej grze. Warto wrócić, warto wrócić, żeby tego dokonać, powtarzać i powtarzać i powtarzać. Ale powiem wam, że e, zacząłem też z lubością i no, takim niekrytym sadyzmem e, rozwalać też te okręty podwodne. To też jest fajna frajda. <laughs> Więc kolejna klasa, którą można nienawidzić. No cóż, coś pięknego. Ale podwodniaki chyba też będę ogarniał. Powiem wam, że jak trochę nimi pograłem, to myślałem, że będzie o wiele bardziej badziewny ten gameplay, a nie jest zły. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten pancerniczek, więc gorąco polecam. Zresztą całą linię, bardzo przyjemna. Wielkie dzięki za łapki, komentarze, inne duperele. Mam nadzieję, że się podobało i było słychać, więc trzymajcie się i do usłyszenia. Bye, bye.